Często w codziennych dyskusjach mówimy, że kiedy mamy dwie strony konfliktu, to prawda leży po obu stronach. Tymczasem dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam dobitnie, że prawda leży tam, gdzie leży, a jej szczególnym powiernikiem jest Duch Święty, który przychodzi również po to, aby wybrać z Twojego serca resztki kłamstwa, obłudy i hipokryzji. Tam, gdzie nie wyeliminujemy złego nasienia z naszego wnętrza, z naszych codziennych rozmów, myśli i decyzji, tam prawda nie będzie mogła się rozwinąć. A zatem poddaj się tej ożywczej i oczyszczającej mocy Ducha Świętego, Ducha Prawdy.